Czas na 18 odcinek serii, w której czekamy sobie na święta. Śniegu, widzowie, dalej nie ma, mam nadzieję, że będzie święta, aczkolwiek zaczynam się martwić o to, że może go nie być. I otwórzmy sobie już okienko numer 18, zobaczmy, co tutaj mamy. I widzę, że mamy dzisiaj, moi drodzy, jakąś konstrukcję. I czy to są prezenty? Tak, to są chyba po prostu prezenty pod choinkę. No i tak to się tutaj prezentuje. No dobra, no to co, otwieramy sobie naszą paczuszkę i zaczynamy składać sobie nasze prezenciki. Zacznijmy sobie może od składania tego prezentu i tutaj po prostu robimy sobie coś takiego. To jest naprawdę bardzo, bardzo szybkie, ok. I teraz jeszcze na górę dajemy sobie teraz tutaj ten elemencik. No i teraz jeszcze tylko dajemy sobie tą wstążeczkę tutaj. No i pierwszy prezencik mamy już gotowy. Kolejny prezencik też powinien być bardzo szybki do złożenia, po prostu łączymy sobie te elemenciki, no i mamy. No i teraz dodajemy tylko jeszcze tutaj sobie tą wstążeczkę i mamy, moi drodzy, już kolejny prezencik. No i tak naprawdę został nam już ostatni prezencik, więc sobie go szybko złożymy i to też nie będzie jakieś mega trudne. Chyba dzisiejsze elemenciki są jednymi z najszybszych, jakie można sobie złożyć w tym kalendarzu. Nie jest to jakieś skomplikowane, ok, kokardka i mamy już, moi drodzy, wszystko tutaj dodane. No i tak, moi drodzy, wyglądają nasze prezenciki. Naprawdę bardzo, bardzo ładne. No a jak to prezenty, to oczywiście wypadałoby sobie dać je tutaj pod choinkę, więc dajemy sobie je tutaj, gdzie jest choineczka i niech będą tutaj i czekają, żeby grzeczne dzieci mogły sobie je otworzyć. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i da się dzięki temu poczuć już naprawdę coraz bardziej atmosferę świąt. Tutaj też już widzowie Kaidi pisał, że za dużo rzeczy jest według niego na środku planszy, więc piszcie, widzowie, dalej, czy lepiej, żeby ta choinka stała sobie tutaj, czy jednak może tutaj w tym domku albo w tym domku. Napiszcie, widzowie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, co będzie jutro w okienku numer 19. A jeśli chodzi o ten odcinek, jak to będzie, to już wszystko, także oczywiście jeśli wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie. No bo wtedy, moi drodzy, po prostu wiem, że filmy, które dla was nagrywam, wam się podobają, także będę bardzo, bardzo wdzięczny. Także widzimy się już jutro, trzymajcie się, no i cześć!